Startujemy. O, pod... Hej, Basiula. Czekaj, tak.
Władysław, patrz jak jest silny.
Ale jesteś silny, Wład. Ło, ale siłacz. Pompka to jest, aha, dobrze.
Władek, pomogę ci.
Dobra, chodźcie już, nie kombinujcie.
Mogę ci pomagać? Nie. Ej,
Basiula, chodź na foteczkę jeszcze.
Chodź, Władek, proszę cię.
No co to, Władek? O, tutaj to jest miejsce parkingowe. Normalnie.
tak, tak, tak.
No. Ten fajny opuszczony. Ja zawsze się nim jaram tutaj. Władek.
Tak. Mama.
Wszystko musisz złapać?
Czyli jutro w końcu nie wyjeżdżamy?
Nie.
Idź raczej, proszę.
Już kawałek przeszłem i już prawie jestem Nie przeszłem.
Przeszedłem. Przeszedłem.
Przeszedłem.
Władziulku. Jak tam matka?
Szkoda gadać.
<laughs> Oj, wczoraj się nachodziliśmy.
No.
Tyle się działo wczoraj. W sumie cały dzień.
Możesz iść normalnie, to już po prostu mam ciarki, no.
Ca... No zaraz się tu poobdzierasz, Władek, i będziesz mi tu stękał.
No.
Tak się wczoraj nałaziliśmy.
Nałaziliśmy się jeszcze taki
Od samego rana.
końcowy zbędny spacer trochę mieliśmy.
Yy, spaliśmy wczoraj chyba, nie wiem, ze cztery godziny.
No.
Tak naprawdę.
To w najlepszym wypadku.
To w najlepszym wypadku, no właśnie. No więc dzisiaj mamy prawo trochę postękać, nie?
Tak, bo tu w nocy przelatuje woda.
Chyba tylko się dzisiaj prosi o,
Tak, bo nam teraz leci woda.
O, wypadeczek jakiś.
o wypadek.
No dawno nic nie miał. O! A to ten Rudy, co tam był. Powoli, powoli.
Ja nie
Może w takim upale wypierdzielić się na ten beton.
No.
To aż mnie zabolało, jak pomyślałem o tym.
Ding, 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 ding.
On tak ma. Na tak macha.
Tu widoczek też mają dobry.
O, ale się tutaj opala.
Co? A to ten?
Nie, ale fajny ten sen. Cień.
Coś tam sobie myje, no.
Mogę też.
A tu jaki piesio sobie leży w cieniu.
A nasz robi tak. Idziemy dzisiaj na tutaj piłkę.
Daj się napić.
On to miałem nosić.
To ja będę.
Może. Zaraz zobaczymy. To w sumie od was zależy. Zróbcie tak, żebyście byli zadowoleni, dobra?
Najpierw ja potem kierowcę samochodu.
A my się spróbujemy dostosować z mamą.
Poszłabym chętnie zrobić sobie zdjęcie, nie sobie, tylko dzieciakom.
Czego? Ajdź, no.
W tym samym miejscu, co mamy zdjęcie na...
A, tak. No to spróbujemy znaleźć to, nie? Chociaż nie, to, to, to nie było tamto
To jest rapem to.
No wiem, gdzie to było.
ostatnie przed.
To nie w tym problem.
Dobra, to spróbujemy znaleźć.
To to patrz, to jest mały wypadek z loda. No tyle tych wypadków z lodem.
Co ma? No.
Już trzy. To prawie tak, że jest
A to nic. To się skruszy. O, proszę bardzo. Free apartment, jakby kogoś interesowało. Tutaj. A ty masz to zdjęcie, tak? Żeby zrobić takie samo?
No jest na tapecie.
No właśnie. Ale fajne te sosenki. Jak się u nich mówi na te drzewa?
Co?
Jak się u nich mówi na te drzewa?
Jakie?
No te właśnie.
Piła. Nie było.
Ale gorąc. Ło, panie.
To to on ma też Proszę.
Co ma? Nie, nie, no już przechodziliśmy obok niego. Tak po prostu stanął, wiesz, najechał na kamień.
On był
Wiecie co? Ja to zaraz tą koszulkę chyba ściągnę, bo się ugotuję tutaj normalnie.
No to chyba możesz.
Matyśka, weź mi się tam nie zbliżaj, proszę cię. Dobra? Spojrzy tu, Basia. Ładnie. Pięknie. Klara, proszę cię, nie zbliżaj się do tego. Słyszysz?
Nic ci się nie stanie.
Klara, mówiłem coś. Ej.
Ja tylko jestem daleko od tego.
Chodź, Webster.
Ja opieram się o to.
Klara! Gdzie wy tak uciekacie? Znajdą. No, a co to za znaczki tutaj? A, jakaś folia jest, widzisz? Tu ucinali gałęzie i ofoliowali.
Aha, no.
A dlaczego to znaczy to
A czymś tam pewnie posmarowali jeszcze, no.
Żywice jakieś nie skopałam samochody albo.
Są takie maście właśnie, to się smaruje to, nie?
Tak, musisz dotykać wszystkiego.
To i tak wygląda jak to tylko na
Znači, svaki put kad idemo mi govorimo bilo koje.